Cześć, z tej strony Mike. Witam Was w już trzecim newsflashu tego dnia. Dzisiaj się dużo dzieje, a jutro wyjeżdżam do Łodzi, więc nie będzie kryptonewsów. Stwierdziłem, że trochę tutaj popracuję i Wam dam informacje. No i zaraz Wam pokażę jeden news, który troszeczkę tutaj się, można powiedzieć, okazał bardzo ciekawym. A mianowicie <clears throat> Bitfinex usuwa minimalne wymagane posiadaną ilość środków, a mianowicie do tej pory było tak. Oczywiście nie mówię o ludziach, którzy kiedyś tam w prehistorii założyli konto. Bitfinex wprowadził swego czasu minimum 10 tysięcy dolarów w posiadanych środkach, żeby można było tam sobie handlować. Ja co prawda konta na Bitfinexie nie mam. W tej chwili ten limit został usunięty. Dodatkowo, co ciekawe, zostały pewne rzeczy, które zostały, można powiedzieć, wprowadzone, czyli ulepszony support, nowy portal dla KYC, a także to się nazywa Sentiment Token Information, czyli edukację na temat wszystkich tokenów, które są dostępne na platformie. Także bardzo fajna sprawa. Co ciekawe, Bitfinex jest o tyle fajną platformą, że można na niej na przykład posiadając bitcoiny bawić się tam właściwie dowolnymi kontraktami, dowolnymi walutami. I tak jakby wasze wszystkie posiadane kryptowaluty są waszym zabezpieczeniem, jeżeli gracie na kontraktach. Do tej pory był uważany za giełdę dla wielorybów ze względu na właśnie te 10 tysięcy dolarów minimalnego wkładu, który trzeba posiadać, żeby na tym się Bitfinex bawić. No ale teraz został otworzony na rynek całkowicie. Można się zastanowić, dlaczego tak się wydarzyło. Moim zdaniem jest to początek wiosny w kryptowalutach. Są to pierwsze symptomy. To jeszcze nie znaczy, że już jesteśmy to the moon. Jeszcze może być korekta, ale moim zdaniem jest to informacja, że oni chcą więcej tego tortu sobie odkroić, a widzą, że prędzej czy później przyjdzie bardzo duży ruch. Być może technologicznie są lepiej przygotowani niż byli w 2017 roku, gdy była bańka. Nie wiem, czy pamiętacie też, jeśli chodzi o taką giełdę bittrex, tam też swego czasu zostały zawieszone rejestracje, nie można było się zarejestrować. Ja całe szczęście zarejestrowałem się jeszcze przed tą blokadą. Przez parę miesięcy chyba nawet nie było możliwości. Podobnie w Bitfinexie poszli w drugą stronę, wprowadzili 10 tysięcy minimalnych środków. No i słuchajcie, kolejny fajny news. Dosyć ciekawie to wygląda. Tam są duże wolumeny. Także moim zdaniem bardzo fajna informacja. No i z mojej strony to tyle. Dajcie znać, co sądzicie w ogóle o tym właśnie otwarciu dla Bitfinexa. Czy macie tam w ogóle konto? Czy macie zamiar tradować na Bitfinexie? Czy macie zamiar się tam rejestrować i wykorzystywać to, że teraz giełda wprowadziła możliwość? No i jak sądzicie, jak to wpłynie na rynek krypto? Pogadajmy w komentarzach. Ja Was wszystkich pozdrawiam, trzymajcie się. Do następnego razu.